Dziękuję Ci, Boże.
Ja jak byłam w Holandii, po prostu jechałam rowerem, w nocy wracałam z pracy, skupiłam się. Nie trafiłam do hotelu, po prostu popłączyłam tak, że w rowie leżałam, pojechał tyr, wiatr był. No i wpadłam do rowu i myślę tak, albo będę tu leżeć całą noc, albo po prostu Bóg mi pomoże. Jadąc tym rowerem, te, padał deszcz i mówię do ojca, ojcze, dlaczego tak robisz? Dlaczego ja tak popłączyłam się, nie trafiłam do tego hotelu? Nie będę cię uwielbiać, nie będę z tobą rozmawiać. Pogniewam się na ciebie, jak mi tej drogi nie pokażesz. Taka byłam zła. W pewnym momencie mówi do mnie tak, szukaj domu oświetlonego. Domu oświetlonego mówię. No to szukam. Kręcę się po tej alejce, tej Holandii, w alejce. No stoi naprzeciwko mnie taki dom oświetlony. No ja te tam do niego. No ale dalej mam problem, bo jest droga w prawo albo w lewo. I mówię, ojcze, dalej mi robisz na przekór. Dlaczego? Dlaczego ja mam się męczyć tutaj, śpiąca jestem, mokra jestem, zimno. On mówi, no to jedź już w lewo. Ja to ja w lewo. Posłuchałam się go. No jak już jechałam w lewo, zobaczyłam te moje alejki, że ja to już ten, dziękowałam mu. Poszłam spać, na drugi dzień wstanęłam, zrobiłam sobie uwielbienie i tak dziękowałam ojcu, że pokazał mi, jeszcze ja miałam sen, pokazał mi niebo, po prostu utopiłam się w takim kanale, wziął mnie do nieba, postawił mnie pod taką białą bramą dużą. No ja tam podeszłam po tej bramę, otworzyła się ta brama, wchodzę, a tam pełno aniołów, robią uwielbienie, nie wiem, tańczyli te. No ja tam podeszłam do nich, rozmawiałam i ten, no i w pewnym momencie słyszę taki głos. Co ty tu robisz? A ja mówię, no utopiłam się. No ale jak ty się utopiłaś, jak ty śpisz? No ja się w tym momencie obudziłam, ale wiem, że Bóg wyciągnął mnie z tego bagna, z tej wody, bo ta ręka świetlista, bardzo była świetlista, tak mnie oświetliła i postawił mnie pod tą bramą, pokazał mi właśnie, że jak będę go więcej uwielbiać, będę go więcej przemawiać do niego, to on pokaże, pokazał mi właśnie niebo, że była mleko płynęło jak rzeka, że zamiast tej wody to był miód płynął, droga była osłocona, złotem posypana, że takie życie będziemy mieli W życiu, jak umrzemy po prostu, życie wieczne, będziemy w niebie. Taki jest Bóg, kocham Boga, znalazłam tokę to Boga i nic nie sobie, tylko idę do przodu za Bogiem. Chwała Jezusowi.
Halleluja. Bóg jest dobry. Wiecie, Ania mówiła, że miała sen, jak została wzięta do, do nieba. Widziała tam rzekę, tak? Która płynęła mlekiem, miodem i...
Rzekę mlekiem, miodem i troka osłocona złotem.
A ty nie wiesz, że taki jest obraz nieba opisany w Piśmie Świętym. Nie czytałaś tego wcześniej, nie?
Nie, nie czytałam.
Ania nie miała prawa wiedzieć tego, jak wygląda niebo. Biblia to opisuje, ale Ania wcześniej nie czytała tego fragmentu w Piśmie Świętym.
A jeszcze anioły były takie wysokie na cztery metry.
Jakie anioły widziałaś?
Anioły były, patrzę, no ja jak byłam tam koło tych aniołów, to miałam wysokość dwa metry, a anioły jeszcze cztery metry. Takie wysokie były.
Bóg jest żywy, przyjaciele. Ta duchowa rzeczywistość, której na pierwszy rzut oka nie widać gołym okiem. No bo przede wszystkim człowiek operuje tymi swoimi cielesnymi zmysłami, ale Duch Święty pokazuje, że jest więcej. Duch Święty pokazuje rzeczywistość, której na pierwszy rzut oka nie widać, ale żeby zobaczyć Boga, żeby ujrzeć Jego oblicze, żeby, żeby zostać, że tak powiem, wziętym, gdzie jest więcej. Trzeba pragnąć, trzeba szukać Bożej obecności. Wiecie, z Bogiem jest tak, że On nigdy żadnemu człowiekowi nie wepcha się do swojego życia na siłę. On posłał swoich uczniów, aby szli i głosili Ewangelię. On posłał swoich ludzi, bo Jemu zależy na człowieku. I ewangeliści idą, wychodzą na ulicę, głoszą Ewangelię. Ale dalej masz wybór, dalej masz wolną wolę, dalej ten Bóg na siłę ciebie nie ciągnie. On szuka tych, których serca są otwarte, tych, który, tych, którzy pragną zobaczyć, że jest coś więcej niż tylko chodzenie do kościoła, odmawianie ma- mantry religijnej. Jemu chodzi o serce człowieka. Jemu chodzi, aby człowiek prawdziwie zechciał otworzyć się na jego osobę. Bo zaznaczam, Bóg jest osobą. My zostaliśmy stworzeni na Jego obraz. On nie jest kawałkiem drewna, kawałkiem posążku, miłym Panem na obrazku. On jest żywy. Jezus Chrystus siedzi na tronie w niebie. Ale w dniu Pięćdziesiątnicy nie zapominajmy, taki ważny dzień. Duch Święty został zesłany na tą ziemię, aby człowiek mógł nawiązać relację z Bogiem poprzez Ducha Świętego.
Boga nie widać. Jest duchem, Duchem Świętym. Objawił się człowiekowi jako Jezus człowiek, ale dzisiaj żyjemy w czasach Nowego Przymierza, gdzie Duch Święty jest duchem. Ale coś wam powiem, powietrza nie widać, wiatru nie widać, Wi-Fi nie widać, grawitacji nie widać. Tak wielu rzeczy nie widać, a wiemy, że one są. I tak samo jest z Bogiem. Boga nie widać na pierwszy rzut oka, chociaż Jego stworzenie, to co stworzył, od razu mówi tobie, że to się nie wzięło z jakiegoś śmiesznego wybuchu. On stworzył niebo i ziemię, On jest stwórcą. On ukształtował ciebie. On dał tobie specjalne talenty. On włożył w ciebie takie umiejętności, jakich nie ma drugi człowiek. On włożył w ciebie takie pragnienia, jakich nie ma nikt inny, bo to Stwórca jest. I stworzył każdego człowieka w piękny, indywidualny sposób. I On chce, aby to, co ukradł diabeł w twoim życiu, aby to, co zabrał szatan, aby zostało tobie zwrócone. Dlatego Bóg posłał na tą ziemię swojego Syna Jezusa, aby ten wykupił świat spod przekleństwa grzechu, bo to ludzie odeszli od Boga. Na tym świecie jest źle, bo są wojny, bo są choroby, bo, są, bo jest głód, bo jest ubóstwo, chociaż w Europie wcale nie jest tak źle. Ale kochani, na tej ziemi jest źle, nie dlatego, że Bóg jest zły, ale dlatego, że ludzie odeszli od Boga. I zamiast trzymać z dobrym Bogiem, to idą za rękę z diabłem. Dlatego, kiedy słyszysz słowa Ewangelii, zwróć swój wzrok na Jezusa, tego, który ciebie ukochał, tego, który oddał swoje życie za ciebie na krzyżu, by ciebie zbawić. Halleluja. Kto ma ciekawe świadectwo? Paweł, chodź, powiedz, co Bóg uczynił w twoim życiu. Niech ludzie wiedzą.
Witajcie, kochani. Mam na imię Paweł. E, powiem wam e, moje świadectwo, jak poznałem Boga. Kochani, przez czterdzieści lat żyłem w bunkrze, nie znając Boga. Byłem sponiewierany przez ten świat. Kochani, kiedy zaczęły się moje problemy w moim życiu, sięgnąłem po alkohol. I to, e, to zniszczyło moje życie. Zniszczyło nie tylko moje życie, ale życie moich bliskich, mojej całej rodziny. Nie zdawałem sobie sprawy tak naprawdę na samym początku, jak to wszystko działa. Ale gdzie doszłem do momentu, gdzie zaczęło się sypać moje życie, zaczęło się tak naprawdę od tego, że zabrali mi prawo jazdy. Moja rodzina postawiła na mnie kreskę tak naprawdę. I już myśleli, że nic ze mnie nie będzie. Ale kochani, tak jak tutaj właśnie kolega przed chwilą powiedział,